Wystąpiłem u Sagiego wchowanego na około dwieście osób, nie wiem ile jest dokładnie. W tym odcinku pokażę wam moją kryjówkę, jak daleko zaszedłem, no i ogólnie jak wygląda cały event. Nie wiem, póki co jest wiadome, że będziemy w jakimś mieście i będą jeszcze jakieś trzy biomy, bo to Sagi powiedział, więc yy, wydaje mi się, że najbardziej opłacalne będzie schowanie się w jakimś wieżowcu na końcu od szukających i dodatkowo schowanie się na dole, gdyż no, jak oni będą latać, to będą sprawdzać bardziej górę niż dół. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale to jeszcze zobaczymy, gdzie się schowamy. No... Kilof do szkła. Możesz użyć tego kilofu, by niszczyć szkło na mapie. Okej. No, ciekawe... Aha, bo my się zrespiliśmy w jakimś kółku. Nie wiem, dobra. Nieważne. Ważne jest to, że za chwilę się rozpocznie i spróbujemy znaleźć jakąś miejscówkę do schowania się. No i zaczęło się. Biegniemy szukać jakiejś fajnej miejscówki. Obstawiam, że wszyscy skampią się właśnie na samym końcu. Ja tak również zrobię. Okej, lepiej opłaca się tak być. Najlepiej właśnie w takich domkach sobie po prostu poszukać czegoś, co pozwoliło, jakiej, znaczy czegoś, no bardziej jakiegoś takiego miejsca, co po prostu pozwoliłoby, yy, o, na przykład pod mostem. No, nie, to mi się nie podoba. Ale to miasto, no jest duże faktycznie. A, tu jest koniec. To nie. Ale za chwilę może coś uda nam się znaleźć. Okej, no tu ewidentnie nie. No ale dobra, jak znajdę jakąś fajną miejscówkę, to pokażę wam. Okej, mamy jakiś kod. To jest sobie Hyundai. Mhm. Mamy jakiś statek, którego nie chcę wejść. E, właśnie, możemy się ale nie zobaczymy, a tu możemy wejść. Trzeba po prostu jak najdalej się schować. Żeby po prostu... O, w tym na przykład. O, tu mógłby być, to jest miejscówka, właśnie. Wydaje się, że w takich miejscach, jak oni znalazą. W jednych kontenerach. Na przykład, o, ty w latarni morskiej. Ty w latarni morskiej gdzieś tu. O, tu na przykład. Ej, to jest szczerze miejscówka na wina. Jeśli nie, no dobra, nie na wina, ale może być serio spoko.
Bo to jest chyba jak najdalej od wszystkiego. Najgorsze jest to, że oni chyba szukają w tym momencie... O, kolejne dwie osoby. Oni szukają... E... Oj. Oni, oni szukają bez y, śnieżek. A jak tu przylecą, to już będą mieli te śnieżki i jajka. Chyba. Oni mają śnieżki i jajka. No nie wiem. Zobaczymy. Po chwili zobaczyłem fajną miejscówkę, więc postanowiłem się tam udać, ponieważ ta była dosyć słaba. Mam chyba lepszą miejscówkę, bo tam jak się leciało, to można było mnie zauważyć, a tutaj to mnie chyba tylko stąd zobaczą. No bo tu jestem przykryty dwoma blokami, więc tu max musiałby zobaczyć. Yy, z tutaj, ewentualnie stamtąd. Jakby i to jest full ocean, więc wydaje mi się, że ktoś musi polecieć tam i spojrzeć tak na to, albo po prostu tutaj. Jak dotrwaliście do tego momentu, zostawcie suba, lajka. Eee, napiszcie komentarz z... i napiszcie na przykład, czy byliście na, tych, na tym chowanym, yy, czy na przykład chcieliście się na niego dostać, nie dostaliście się, albo na przykład czy oglądaliście to u Sagiego, bo ten odcinek wleci po odcin-, po Sagim, no bo nie chcę mu psuć tutaj chowanego. To znaleźli do stu czterdziestu dwóch. No załóżmy, że znaleźli te trzydzieści osób, to to jest około jedna szósta serwera. Oczywiście to, no wiadomo, nie przelecieli jeszcze całej mapy, ale no wydaje mi się, że będzie im bardzo ciężko znaleźć niektóre osoby. Mnie raczej znajdą, bo obstawiam, że to nie jest kryjówka na wygraną. Jest to kryjówka prawdopodobnie na jakiś top sto, może top pięćdziesiąt, zależy, czy będą tu szukać. Nuda. <laughs> Nuda, nuda i nuda. Co? <laughs> Lol, ktoś zdobył jakieś itemy? Foxy cztery U. No, ciekawie. Chyba że... Czekaj, Foxy to nie jest nikt z... Bo już myślałem, że to będzie jakiś zabójca, który będzie na przykład musiał... Ej, może tak być. Że ten Foxy dostał teraz itemy i on będzie musiał zabijać osoby. No, na sto procent tak będzie. Eee, więc, no ale tego Foxy nie kojarzę chyba, żeby on tutaj był w okolicy. Więc y, mogę czuć się bezpieczny. Po długim, samotnym staniu postanowiłem połączyć się z jakąś osobą na Discordzie, żeby z nią pogadać. I tak wyglądała nasza rozmowa.
Siema.
Halo. No, siema.
Ty jeszcze żyjesz, tak?
No, żyję, a ty?
Też. Nie wiem. Co sądzisz o ich szukaniu? Bo według mnie im idzie tak miernie, przez piętnaście minut nikogo nie znaleźli.
Y, No, ogólnie szukanie im idzie średnio, ale widziałem ich przed chwilą.
A gdzie byli? W centrum czy gdzieś na obrzeżach?
No, byli tak mniej więcej w centrum. Byli, ale poszli.
Mhm. No, czy ja ich nie rozumiem dla, na przykład, że oni szukają w centrum, bo większość osób prawdopodobnie się na obrzeżach ukryła. Tak jak ja zresztą. Ukryłem się w porcie. Bo ten port...
No, w porcie jest strasznie dużo osób. Już tyle tam osób, bo ja przebiegałem przez port, bo biegałem przez długi czas, bo mi się nudziło. I tam jest tyle osób w tym porcie.
No bo wiesz, bo większość osób była zrespawniona po stronie właśnie portu i wszyscy pobiegli tą główną ulicą i to wszystko prowadzi do portu. Ale w sumie to nawet spoko, bo jak tu jest dużo osób, a ja jestem prawie na końcówce portu, bo jestem przy latarni, to tak naprawdę no może nawet sobie pominą ten port, albo będą rzucać śnieżki i znajdą po prostu na przykład z dziesięć osób i nie będą już chcieli dalej tu szukać. No nie wiem, według mnie...
To ja miałem taką kampę pod Wina, ale no niestety jakiś gościu tam był, więc poszedłem stamtąd. No.
Znaczy, no wiesz, zawsze mogłeś się z nim schować. To i tak jakby znalazł ciebie, to by od razu go znalazł, albo, no, albo na odwrót. Nie przedłużając już, zapraszam was chyba na najciekawszą sytuację, która się wydarzyła na tym chowanym.
Biegałem.
Aha.
W porcie był, w porcie był.
No ja w sobie niestety mało osób zapamiętałem, ale mnie to najbardziej bawi, że chyba tylko dwie osoby znaleźli w porcie.
Co? Czekaj.
O kurde. Dosłownie jakbym był w tamtym miejscu, to już by mnie nie było. Asasinek odpadł. Jestem w top sto. Ale jakim fartem. Oni i tak bombardują ten port. Tu się przeżyć nie da.
Ledwo zszedłem z życiem, bo Polu nie zauważył, że za tą szarą wełną jeszcze znajduje się piasek. Natomiast w niedalekiej przyszłości stało się to, że uda im się cokolwiek tutaj jeszcze zrobić. Yy, Natomiast jeżeli tu przylecą i całkowicie to zbombardują, to jestem nieżywy, bo oni tu znaleźli za mało osób. To jest zbyt duży teren i za mało osób tu znaleźli, więc...
To normalnie się tepam do ciebie. Tepa akcept mi rób.
A. No i przegrałem. G G. Top osiemnaście w chowanym Sagiego. Pierwszy raz wziąłem w takim czymś udział. Bardzo fajnie. Yy, znalazłem naprawdę dobrą kryjów-, kryjówkę. Yy, zmienienie tej kryjówki z latarni, yy, morskiej na dół, na piasek było najlepszą decyzją, bo gdybym tego nie zrobił, to nawet nie byłbym w top sto chyba. A tak stałem się osiemnastym graczem na chowanego, mając naprawdę dobrą kryjówkę. Yy, Polo mnie nie zauważył, a nie wiem, kto mnie zestrzelił, bo nagrywam to jeszcze przed Sagim. Zostaw suba i lajka, jak, yy, dotrwałeś do końca. Yy, i napisz jakiś komentarz, nie wiem, hashtag koniec. Albo hashtag chowany, jak chcesz. To tyle. Cześć.